Jest następny, moi drodzy. Ale malutki tylko. Jeden. Tu nic więcej nie ma obok niego. Trzeba iść się pokręcić dalej. Kochani, kolejny rydzek. Tylko że niestety chyba jeden. Tam nie widać. Chyba jeden, moi drodzy. Jeszcze tu zerknę gdzieś, ale chyba jeden tylko. Jest kolejny rydzek. Stoi sobie tutaj chyba, o, malutki. Tylko jeden. O, tu jest drugi. O, tutaj. Taki ładniejszy troszkę. Tam już nie ma. No ale zawsze dwa rycki.